Cześć, witam ponownie. Przed nami kolejna klatka schodowa, gdzie zrobimy sobie przegląd instalacji elektrycznej. No to zaczniemy od tego. Standardowo tu jest główny wyłącznik całego bloku. Tam widać przewody. Tutaj mamy liczniki lokatorów zamknięte. Złącze kablowe nie ma go z przodu, jest z tyłu budynku. Poprzednie było z przodu. A tu jest tablica administracyjna, taka mała. Poprzednia była większa. I tu mamy licznik administracji. Poszczególne zabezpieczenia. Gniazdko robocze. Zasilacz. Prawdopodobnie do domofonu. Przepalone wkładki topikowe. Tutaj opisy mamy. No i tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze puszkę. Połączenia są na wago. Dobrze, chodźmy piętro wyżej. O, tu jeszcze mamy coś. Tutaj taka stara puszka. No, jest ich więcej zresztą. Dobrze, chodźmy wyżej. Tutaj są znowu liczniki lokatorów i zabezpieczenia przedlicznikowe, ale to za chwilę. Najpierw tutaj. Mamy dwie tablice. Zabezpieczenie klatek, a tu zabezpieczenie główne. To najpierw to zabezpieczenie główne zobaczymy.
O, tak to wygląda. Ten kabel, on przychodzi ze złącza kablowego. No i tu mamy zabezpieczenie główne całego bloku. Mamy 100 amper, jak się nie mylę. Po kolorze wskaźnika zadziałania. Tak, 100 amper to jest. Tutaj mamy, nie wiem co to jest, to jest automat schodowy? Czy co to jest? Nie, to jest ten ogranicznik mocy. Tak, to nie jest automat schodowy. Albo? Nie, ogranicznik mocy, tak. Jeszcze się upewnię, ale tak, ogranicznik mocy. Ale coś mi tu nie pasuje. Tu jest 100 amper. Spójrzcie sobie przekrój tego przewodu. To jest chyba 4 albo 6 kwadrat. Idzie tutaj na to gniazdo bezpiecznikowe. No, wkładka na pewno była przepalona. Nie ma wskaźnika zadziałania i tu widzicie? Tu jest kawałek drutu. O zgrozo. Bezpiecznik naprawiony drutem. Ale to jest ciekawe. Ten przekrój. To jest chyba 1,5 kwadrat. Taka kostka. Się to jest listwa łączeniowa. A tam w głębi widzicie ten przewód? To jest chyba 10 kwadrat. Ładnie. Nie wiem, co ten bezpiecznik zabezpiecza. Zamkniemy to. Wiecie, bo to była taka śruba. O, tak to było. I teraz tak, z tego złącza kablowego tu przychodzi ten kabel. Z tych bezpieczników idzie do tego głównego wyłącznika, co wam pokazałem na początku. A z głównego wyłącznika przychodzi tutaj. To licha, drut mi spadł. I tu mamy zabezpieczenie poszczególnych klatek.
Tutaj mamy listwę. Nie wiem, co to za przewód. Tak odstaje trochę. No też troszkę za cienki, jeśli chodzi o te zabezpieczenie. To jest chyba 63 ampere. No, nawet poukładane, powiedzmy. A tu <laughs> zestaw naprawczy do bezpieczników. Nie no, żartuję. Dobrze. A, to się otwiera. Czekajcie, a ten drut muszę podnieść. No i stąd jeszcze prawdopodobnie tutaj te przewody idą gdzieś tu i idą tam do zabezpieczeń przedlicznikowych. Dobrze, zamykamy. O, tak to zamknąłem. Dobrze, chodźmy teraz tu. Do liczników nie wiem, nie dostanę się, bo są zamknięte. Ale może uchylimy, może coś będzie widać, ale... Tam widzę wyłącznik nadprądowy. O, dobrze, zobaczymy, tu da się otworzyć? Ja, da się. I tu są zabezpieczenia przedlicznikowe lokatorów. I tutaj o dziwo nie ma listwy zaciskowej. Tu jest WLZ, te przewody. Te przewody właśnie przychodzą stamtąd. Tam, gdzie były te zabezpieczenia klatek. O, tu jest zabezpieczenie przedlicznikowe licznika administracji. I co my tu mamy? Popalone wkładki topikowe, główkę bezpiecznikową, osłonę z tego gniazda bezpiecznikowego. I ta osłona powinna być tu założona. Te części są pod napięciem i są dostępne łatwo. Tu jest 0. Taka śruba M8. No i tak to wygląda. Dobrze.
Zobaczymy jeszcze piętro wyżej. Może tam będą otwarte liczniki. <coughs> Nie, to nie jest żadna tablica, to jest ten czystka do komina. Też jest zamknięte na kłódkę. Może da się podejrzeć. No coś tam widać. Tutaj ktoś już nowy przewód sobie poprowadził. To jest jeszcze jedno piętro. Jeśli się nie mylę, to tu jest jeszcze jedno piętro. To też jest tablica. Ale też zamknięta. Nie, otwarta jest. O! Jak to tu wygląda? Aha, coś takiego. O, tu jeszcze pozostałości po... To jest osłona z licznika. I po starych tablicach, znaczy to są po starych tych, tak, podstawach. Została się już tylko jedna taka tablica. Te dwie już zostały wymienione. Dobrze. I tutaj też już ktoś nowe przewody poprowadził sobie do mieszkania. Dobrze, zamykamy. Musimy to zamknąć tak, jak było. O! O, tak to było. No tam jeszcze są puszki, plafon. Tak to wygląda. No to tyle.